Mam takie pytanko. Jak to się stało?
Słucham pana. <laughs>
Panie Tomaszu, pan Tomasz kojarzy nam się zawsze z dobrą pogodą.
Czasami deszczową, bo ta też jest dobra.
Ale co pan robi na trendach energetycznych?
No, moja znajomość z Globenergią od wielu, wielu lat, kiedy to ja zająłem się przygotowaniem programów związanych z tematyką domów energooszczędnych, domów pasywnych, kiedy trzeba było mówić o różnych rozwiązaniach efektywności energetycznej, jak tanio wyprodukować energię, ale także jak zatrzymać tę energię, tak aby wszelkie tego typu działania były związane z ochroną klimatu.
Okej.
I na targach w Poznaniu mieliśmy się przyjemność poznać i od tamtego czasu zauważyliśmy, o tak, to, to też bardzo ważna osoba. Mamy prośbę, żeby tędy nie przechodzić, bo trwa nagranie. Dobrze? Drodzy panowie, mamy taką prośbę,
Żeby tutaj nie przechodzić, dobrze?
Okej.
to wszystko jest na żywo.
Żeby nie było.
<laughs> Tak. Spotkaliśmy się kiedyś na targach w Poznaniu. Zauważyliśmy, że mamy wiele wspólnych tematów, takich, którymi nawzajem możemy sobie pomóc. I od tej pory trwa nasza współpraca. Wiele fajnych, ciekawych pomysłów, jakie ma redakcja do zaproponowania. Dzielimy się naszymi doświadczeniami. Ja przy okazji tych swoich realizacji zawodowych przystąpiłem do realizacji programu Dobre Klimaty, który, który, który też wspomógł swego czasu program Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, Gospodarki Wodnej. No i tak już zostało.
Okej, ale czy ja, czy ja rozumiem, że również to jest powiązane z pasją yy, i użytkowaniem tych systemów, czy...
Tak, tak, tak. No, żeby mówić o czymś, no to najlepiej doświadczyć tego samemu, tak? Tak więc te, te takie elementy związane z, z, z efektywnością energetyczną siebie w domu też zastosowałem. Począwszy najpierw od pieca akumulacyjnego na wypadek braku dostaw prądu czy dostaw w przerwie dostawy gazu. Później miałem kolektory słoneczne, żeby wykorzystywać tą darmową siłę słońca. Pompa ciepła też w tej chwili pracuje w moim domu. Rekuperację miałem też przyjemność założyć. No i ostatnimi czasy też udało mi się wymienić okna.
Panie Tomaszu, a jeszcze takie mam do pana pytanie, bo na ten temat to na pewno mi pan odpowie. Cały czas mówi się o globalnym ociepleniu, że mhm. te tematy O Z E jakby mają pomóc w tym, żeby to postępowało no przynajmniej wolniej. Zatrzymać pewnie nie zatrzymamy. Jak to jest w ogóle ogólnie z...
No, chyba każdy może się przekonać o tym, że, że każdy następny rok jest coraz to cieplejszy. Październik roku dwa tysiące dwudziestego drugiego został uznany za najcieplejszy nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. Zobaczmy, co się dzieje z lodowcami, tymi górskimi u nas na naszym kontynencie. Zobaczmy, jak szybko ubywa lodu na, na półkuli północnej, jak bardzo zmienia się pogoda, że jest coraz więcej tych dni gorących, a zima w Polsce jest coraz krótsza, bo przychodzi dopiero w połowie stycznia i trwa trzy, cztery, pięć, maksymalnie sześć tygodni. To są wszystko elementy pogody, które świadczą o tym, że, że ta pogoda się zmienia, że klimat nam się ociepla, także tutaj nie trzeba daleko, daleko szukać.
Coś się dzieje.
I ja jestem w grupie tych osób, które uważają, że za tak szybki progres tego zjawiska odpowiada człowiek poprzez emisję gazów cieplarnianych do atmosfery. Czyli od momentu rozpoczęcia rewolucji technicznej, zresztą to wszystko można prześledzić, to wszystko zapisane jest w historii osadów, które można badać w, w lądolodach. Więc no poprzez,
Czyli jeśli ktoś, że tak to nazwę, płaskoziemcy twierdzą, że globalne ocieplenie to jest ściema,
no, no ja wiem, że, że jest jeszcze bardzo, że nawet pośród moich znajomych jest bardzo dużo osób, które, które bardzo tak krzywym okiem patrzą na to, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że tych, tych gazów jest coraz to więcej, e, e, opartych sposobów pozyskiwania energii, e, korzystających z paliw tych kopalnych, no to jak gdyby no, rozsądnym krokiem jest po prostu rezygnacja z tego, co do tej pory jest bardzo popularne, na rzecz kolejnych dostaw energii, jakimi mogą być słońce, powietrze, woda czy geotermia.
no tak, tylko, tylko my mamy trochę pod tym kątem przerąbane, bo geo, geo, geograficznie troszeczkę kiepsko jesteśmy usytuowani, jeżeli, jeżeli mielibyśmy totalnie zrezygnować chociażby z węgla.
Bo jeżeli chodzi o co?
Czy ja się mylę?
Znaczy są już takie sposoby, które, które na pewno yy, sprawiają, że można uzyskać bardzo duży procent potrzebnej energii z odnawialnych źródeł. U nas takim przykładem jest chociażby gmina Kisielice w zachodniej części województwa warmińsko-mazurskiego. Są takie kraje, które opierają też pozyskanie źródeł energii tych, tych, tych nowych sposobów, więc trzeba po prostu tam pojechać, zobaczyć, jak działa, zarejestrować to i przedstawić polskiej, polskiej społeczności. Więc ja tutaj uważam, że, że tutaj brakuje nam bardzo dużo jeszcze edukacji, edukacji w, w tej kwestii.
Wiedzy.
No wiem, że my akurat mieliśmy przez, przez wiele, wiele lat to doświadczenie i tradycję, tak, produkowania z węgla, ale mam takie wrażenie, że epoka węgla powoli już będzie przechodzić do historii, a teraz dosłownie jesteśmy skazani na odnawialne źródła energii i wszystko to bardzo ładnie można spiąć pod um, mianownikiem ochrona klimatu.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Przekonałem pana?
Muszę to wszystko sprawdzić. Ja jestem z tych takich, co to nie dotkną, nie uwierzą do końca, więc muszę to sprawdzić. Bardzo dziękuję.
Dobrze.
I bardzo się cieszę, że tak, tak znane osoby zaczynają się, znaczy zaczynają, pan się pewnie dłużej interesuje tymi tematami niż ja, ale że ogólnie też propagują swoją osobą.
Nie, to, to, tak, to, to, to nie tylko to jest kwestia moich zainteresowań, ale to jest konieczność. I tutaj, jeżeli mam przyjemność zwrócić się z apelem do, do naszych widzów, to tak, proszę się zastanowić nad tym małymi kroczkami, ale każdy z nas może coś, coś w tej kwestii dać. I troszeczkę więcej poczytać i, i coś w swoim życiu e, realizować.
No dobra, a co, to, to, jak, to miało być koniec, ale skoro pan pociągnął ten temat, to jeszcze tylko zapytam. A jak pan widzi w takim razie kolejne etapy tych realizacji?
Ale czego?
Czyli w którym kierunku to powinno pójść? W sensie o O Z E, o fotowoltaice.
Mówimy... No przede wszystkim potrzebne są odpowiednie ustalenia prawne i przychylność rządzących, tak? W Skandynawii jest tak, że są wyznaczone pewne cele, bez względu na to, kto jest prezydentem, jakie partie rządzą krajem, bez względu na to my mamy pewne już wyznaczone punkty do realizacji i je się realizuje. U nas w Polsce jeszcze nie ma takiej tendencji, tak? U nas w Polsce trudno jest stworzyć plany związane z energetyką, jak ma wyglądać w naszym kraju. Natomiast są już takie regiony w świecie, gdzie to jakoś funkcjonuje. No trzeba po prostu tam się obejrzeć, gdzie zostawić za sobą ambicje polityczne, a pomyśleć po prostu o społeczeństwie. Widzę, że pan te...
Uśmiecham się, <laughs> uśmiecham się, bo to będzie trudne bardzo.
No ja wiem, to jest temat bardzo trudny. Ja wiem, że to będzie bardzo trudne, ale to...
U nas nie ciężko pozostawić ambicje polityczne, ale nie będziemy o tym rozmawiali, bo to nie o tym program.
No, no... No, ja tylko powiedziałem, że to kwestia prawna i chęć tych, którzy są odpowiedzialni za nasz kraj. Takie nadzieje bardziej mogę wiązać z działaniami samorządowców, bo tutaj takie mam wrażenie, że ta świadomość jest wyższa.
Większa.
Tak, no bo samorządowcy, ja tak osobiście uważam, są bliżej swoich regionów, wiedzą, jakie są kłopoty w danym miejscu, w danej gminie, więc, więc tutaj jak gdyby też my jako mieszkańcy możemy od nich wymagać, będąc z nimi bardzo blisko, widząc ich na co dzień gdzieś, możemy zawsze zahaczyć i, i, i się przypomnieć tak z jakimiś tematami. Więc, więc mówię, że dużo zależy od naszej postawy takiej codziennej, naszych przyzwyczajeń, ale także i, i tej świadomości, którą musimy budować.
Myślę, że to pan mógłby nam, ale ja panu życzę dalszej pogody ducha, bo jest pan bardzo fajnym, optymistycznym człowiekiem. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dobrze, dziękuję bardzo. Pozdrawiam.